Witam, do zaoferowania mam przyczepę firmy Lunar Quasar. Jak widzimy na filmiku, przyczepa wyposażona jest przednie łóżko rozkładane, kuchnię, sypialnię oraz z tyłu toaletę. Jak widzimy w kuchni trzy palniczki gazowe, jeden elektryczny również działa. Przekręcimy, to się zapala. Światełko i skrownik. Tutaj mamy grill i piekarnik. Rozłączymy. Powyżej zlew, woda ciepła i również woda zimna. Tutaj mamy zapalenie światła. O, tu jeszcze zapalimy jeszcze jedno. Tak. Także w przedniej części, jak widzimy, palą się. Jeszcze tu mamy. Ok. Teraz tak przejdziemy. Tak zwany panel sterowania. Widzimy, ładowanie jest. Zewnętrzne oświetlenie, zasilacz, światło i pompa. Tutaj mamy kuchenkę mikrofalową, która również działa. Poniżej ogrzewanie gazowo-elektryczne. Jest teraz na gazie. Widzimy, płomień jest. Zapalamy mniej więcej w trójce, wciskając pokrętło. Rozprowadzenie ciepła manualne i automatyczne. Po drugiej stronie jeszcze mamy lodówkę, która jest teraz załączona na prądzie, czyli 230. Pokażę zmrożenie. Minus 15,9. Lodówka również chodzi na gazie. Musimy przełączyć. Tutaj mamy pozycję akumulator, czyli podłączenie do auta na podtrzymanie podczas jazdy i pozycja gaz. Jak widzimy, jak światełko się pali, znaczy, że gaz działa. Jeżeli by mrugało, to mamy rozłączenie. Jeżeli by mrugała, znaczy, że gaz się skończył lub ponownie trzeba zapalić. Tutaj mam podgrzewanie wody na 230, dwustopniowe. I także woda jest na gaz. Tutaj mamy na gaz na 50 stopni i na gaz na 70.
Tutaj mamy piecyk elektryczny, czyli ogrzewanie 500, 1000 i 2000 W. Przejdziemy dalej. Sypialnia. Również światła działają. Nad lustrem również. I przechodzimy do toalet. W toalecie kibelek ze spłuczką automatyczną. Umywalka, woda ciepła, woda zimna. I także prysznic. Weźmiemy słuchawkę, żeby nie zachlapać. Jak widzimy, jedna woda działa i również druga woda działa. Oświetlenie pod prysznicem. I jeszcze tutaj mamy główne oświetlenie. O, też działa. I także przy lustrze. Przyczepa ładna, zadbana i zachęcam do zakupu. Dziękuję.